Witam ponownie na moim kanale wszystkich moich przyjaciół, subskrybentów, widzów. W tym filmie pragnę podzielić się z wami tym, że gdyby nie wasza pomoc, nie wasz wkład poprzez subskrypcje, komentarze i polubienia, z czego wam wszystkim serdecznie dziękuję, ten kanał by właściwie nie istniał. Wgrałbym może ten filmik, który się okazał 1 marca, przepraszam, 3 marca o parku miejskim. I pewnie na tym bym poprzestał. Także naprawdę macie, moi drodzy widzowie, swój wkład w istnienie tego kanału. Z całego serca też teraz wam dziękuję za udzielaną mi pomoc w rozwoju kanału. Gdyby nie wy, to pewnie kanał by nie istniał. A tak mam motywację do nagrywania dalszych filmów, chociaż wiem, że te filmy są byle jakie, słaba jakość, tematyka też pozostawia wiele do życzenia, ale dzięki wam mam motywację, żeby rozwijać ten kanał, kręcić coraz ciekawsze filmy. Także z całego serca wam dziękuję i o jakiej porze byście tego nie oglądali, to dzień dobry, dobry wieczór i dobranoc. Kocham was i do zobaczenia na kolejnym filmie.